Cześć widzowie, witam was na nowym odcinku. Ten odcinek będzie z tworzenia mojej nowej gry. Ta, wiem, że mam jakieś cztery gry już, to będzie moja piąta, ale tak, ale to będzie dobra gra, uwierzcie mi. To będzie lepsza, lepsza z lepszych. Dobra, tak. Teraz workplace, base plate, usuń. I mamy tutaj, mam takie coś, czterdzieści na czterdzieści. Dobra. To pokoloruję tak na czarno. Taki kolor pasuje. I point light. Ha, to tylko... Mhm. To tak działa. Cyk, tam dosłownie brightness tyle. Ha, tylko że, że problem jest, bo ja się respię dosłownie randomowo. Czekajcie, gdzie jest środek? Tu jest środek? Tak. Dobra, najpierw muszę stworzyć... Czekajcie, gdzie to jest? Punkt odrodzenia. Taki trzy na trzy. Teraz gdzie jest dosłownie środek? Tu. Gdzieś tu? No nie. No gdzieś tak teraz. Ze spawn location usuwam decal.
Teraz transparencji robię na jeden. Co? Co? Aha, no tak. Ja myślałem, ja myślałem, widzowie, że jak po prostu mnie zespełniło, to mnie tak na maksa wybiło. To okazało się, że się płytka ode mnie oddala, bo ja jej nie zakotwiczkowałem. Kotwiczkowanie. A właśnie, jak działa to światło na... Czemu to takie małe się wydaje? Co jest? Dobra, to teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak naprawdę to teraz jest na, na środku, ale poczekajcie, czy to dalej jest takie małe? No. Dobra, koniec. Powiększam to tak. Kurde, było czterdzieści osiem. To dwanaście. dwanaście. To tutaj też musi być sześćdziesiąt. To teraz musi być siedemdziesiąt dwa tu. Teraz musi być też siedemdziesiąt dwa tu. I tak, dosłownie na środku jest. Idealnie. Teraz czy ta płytka jest duża? No tak, teraz to można ją nazwać dużą. I teraz, aby tak fajnie to wyglądało, to zrobię część. Dodam do niej... A co to jest proximity? Dobra, nie wiem, ale dobra. Surface G U I. Text label. Gdzie się tekst zrobił? Tu. Always on top? O co chodzi z tym?
Jak zrobię transparencji jeden, to po prostu będzie takie coś. Dobra, i teraz teraz trzeba to powiększyć do gdzieś takich rozmiarów. Dobra, i teraz dobra, pięćdziesiąt dwa. Dobra, powiedzmy, że tak, ok. Teraz Surface G U I. Ja już się nauczyłem tego na pamięć. Fixed size to dwieście na pięćdziesiąt. Teraz jak tylko zrobić, aby Plate Influence? Nie wiem, o co chodzi, ale hmm. No nie, to musi być w Surface G U I. Active. Tak. Teraz tekst. Background, background color to ja mogę zmienić? Mogę. To wezmę tak najbardziej niebieski. Nie no. Tutaj coś jest z backgroundem. Background transparency. O, dobra, dobra. Znalazłem to. Teraz trzeba.
Jak tą grę teraz nazwać? Może... Wy jeszcze nie wiecie, o czym ta gra ma być, ale ja już wiem. Ja nie wiem, czy ja w ogóle na tym odcinku zdążę wam pokazać. Ale dobra. Ojej, jak się pisze zgadywacze. Ja nie mogę. Nie umiem. Nie umiem. Czemu to... Dobra, to sobie zostawię na później. O kurde, tego w ogóle nie widać. Muszę coś napisać. Ojej, teraz nie mogę tego znaleźć. Dobra, tekst. Piszę. Czy coś takiego, nie wiem. Chciałem sobie byle co wpisać. O ja, no coś jest. Potem to poprawię. O ja muszę to zakotwiczkować. Hello world. Dobra, i to będzie gra o zgadywaniu klocków. Czy zobaczcie, tworzę sobie, sobie taką przykładową część i chcę zrobić jakieś wejście do tego poziomu. To wezmę Takie coś. Wezmę to, zakotwiczkuję. Zmienię tego kolor na taki czerwony, pasuje. I dodam jeszcze do tej części point light, żeby się świeciło tak na czerwono, tak fajnie. Teraz czy to działa? Czemu to w ogóle nie widać, że to się świeci? Mm. Teraz widać. Trzeba po prostu na maksa brightness. I dobra, i na tą chwilę tak. Takie fajne obramowanie zrobię teraz. Dobra, trzy. Nie no, dwa tak bardziej pasuje. Albo jeden. Dobra, tutaj będzie easy level. To takie wejście powiedzmy. Albo takie, o. Skopiuj. I czy to czasem się nie świeci tylko w jednym miejscu? Ta, to się tylko świeci w jednym miejscu. Hmm. To brightness muszę zmniejszyć. Albo nie zrobię tak, jak było. Czekaj, jakie tutaj było? osiem, a tu dwanaście. O, ja nie mogę. osiem.
Trudno, tylko w niektórych miejscach się będzie świecić. Ja chcę jeszcze wam pokazać, jak tą grę robię na odcinku. Dobra. Dobra. No i taka prosta arena, bo czemu nie? Ale na to będzie chwilę jeden level. Mm. No i tak, już szesnaście minut ten odcinek trwa, to za niedługo kończę. I z... dobra, przejdź, przejdę do budowania początku tego levelu. Hmm, jaki można kolor dać? Zresztą jak to ma być łatwy poziom, no to to niech będzie łatwy. Dobra, trzy. Teraz wklej. O nie, nie to miałem wkleić. Skopiuj. Wklej. I teraz ten blok nazwę blok.
Którego nie, nie ma. Blok, którego nie ma. I dam mu po prostu a Can collide, to can, wszystko w, wyłączę i teraz teraz zapomniałem zakotwiczkować. Kotwiczkowanie. No i teraz mam wszystko zakotwiczkowane i uwaga. Rodzę się tu, tutaj jest jakieś coś, tutaj się świeci. Tutaj czy działa? No nie można się z nim kolidować. A z tym już można. I czy nie będzie można przeskoczyć kilku naraz, to nie wiem. No ale chcę zrobić poziomy i chcę może takie coś jak tygodniowy, tygodniowy ten. Cotygodniowy obby, że będę ją co ty, tydzień update'ował. Czy coś takiego. Że co tydzień po prostu będzie nowe obby. No i taka gra. Czekaj. Wklej. Aha, to jest zwykły. Dobra, stykają się. Raz, dwa, trzy. Teraz blok, którego nie ma. Oj. No i taka gra. Najlepiej, aby to było jeszcze oddzielone, aby jakby co z innych poziomów nie można było tutaj wejść. I może, dobra, użyję przybornika, to jakieś faj... Mm. Co pasuje do takiej gry?
O, takie coś. U, no, pasuje. Aha. Ale nie pasuje to tekstu. To tekst label. Tekst label i muszę zmienić kolor tekstu. Tekst kolor. I może tak czerwony. I wezmę, zmienię od razu text size. A nie. Niech na to chwilę będzie tak. Potem ja to zmienię poza odcinkiem, bo nie chce mi się teraz. I to był jedyny, jedyny ten, kiedy użyłem toolboxa. No i przynajmniej teraz fajnie wygląda, tak. Takie kosmiczne coś. I zobaczę, czy będzie można przeskoczyć. Aha. Czemu tam to się nie zakotwiczkowało? Dobra, to jeszcze raz. To taki tutaj napis. Tutaj się wszystko ładnie świeci. Czy można dwa na raz? Aha, to nawet ja zapomniałem, gdzie ja dałem to wszystko. Ta, można. No, no to raczej ciężko. Znaczy łatwo, no ale no, co tam. To dobra, to, to na tyle będzie w tym odcinku, myślę. I chyba jeszcze nie udostępniałem tej gry nie- do Robloxa. Tylko po prostu na następnym odcinku dokończę robić pierwszy poziom. Tylko teraz poza odcinkiem napiszę też jakieś rzeczy, co miałem napisać. No i nara.